Cześć, witam Was w kolejnym filmie na kanale Orchideli. Dzisiaj szybki makowiec z suszoną śliwką, czyli prosty w przygotowaniu przepis na naprawdę dużą blachę. Jeśli nie jesteście fanami śliwek, można je zastąpić innymi bakaliami, takimi jak rodzynki, orzechy, migdały czy suszone morele. Można też różne bakalie wymieszać razem, jak również dodać ich dużo więcej niż jest w przepisie. Nowych widzów zachęcam do zasubskrybowania kanału, no i oczywiście polubienia tego filmu. Zapraszam też do sklepu Orchideli, gdzie czeka moja nowa książka. Tylko do końca tygodnia gwarantujemy wysyłkę przed świętami. A teraz do przepisu. dwieście gramów maku suchego mielonego zalewamy dwiema trzecimi szklanki gorącego mleka. Całość mieszamy i na chwilę odstawiamy na bok. Trzy pełne szklanki mąki pszennej typu czterysta pięćdziesiąt, jedna łyżeczka sody, jedna pełna łyżeczka proszku do pieczenia i pół łyżeczki soli. Mieszamy razem. Następnie do oddzielnej miski wrzucamy cztery jajka i szklankę cukru. Ubijamy przez krótką chwilę. Dolewamy dwie szklanki ciepłej, ale nie gorącej maślanki i pół szklanki oleju u mnie rzepakowego. Całość ponownie mieszamy, a na koniec dorzucamy jeszcze namoczony wcześniej mak. dwieście gramów czekolady gorzkiej o minimum siedemdziesięcioprocentowej zawartości kakao. Zalewamy jedną szklanką wrzątku i całość mieszamy do chwili, gdy czekolada się rozpuści. Masę z makiem przelewamy do mąki z proszkiem, całość z grubsza mieszamy. Następnie dolewamy jeszcze rozpuszczoną gorącą czekoladę i całość mieszamy do chwili, gdy nie będzie widać już grudek suchej mąki. Na koniec dorzucamy jeszcze dwieście gramów pokrojonych suszonych śliwek. A ponieważ z tego przepisu wychodzi naprawdę duże ciasto, ja następnym razem dodam na pewno więcej bakali, pewnie dorzucę jeszcze drugie tyle rodzynek i orzechów, ale to oczywiście dla tych, którzy bakalie lubią. Gotowe ciasto od razu przelewamy do wyłożonej papierem blaszki dwadzieścia na trzydzieści centymetrów i również od razu, nie zwlekając, wstawiamy do wcześniej nagrzanego piekarnika na drugi poziom od dołu. Ciasto pieczemy w temperaturze stu osiemdziesięciu stopni bez termoobiegu lub stu sześćdziesięciu stopni z termoobiegiem przez pięćdziesiąt minut lub do suchego patyczka. Po upieczeniu makowiec od razu wyjmujemy z piekarnika i studzimy. I jeszcze polewa sto pięćdziesiąt gramów gorzkiej czekolady i pięćdziesiąt gramów miękkiego masła. Podgrzewamy razem nie za mocno, bo czekolada łatwo się waży i wtedy całość się rozwarstwi. Lepiej to zrobić nawet w kilku podejściach.
Gotową polewę wylewamy od razu na wierzch makowca i równo rozsmarowujemy. Ja dodatkowo udekorowałam wierzch pokrojonymi prażonymi orzechami włoskimi. Taki makowiec można przygotować około dwóch dni przed świętami, ale ponieważ zawiera dużo bakali, dobrze jest przechowywać go w chłodnym miejscu. Smacznego!